Rękawice trzeba kupić!
Cały czas zapominam.
No ja też zapomnę.
W tygodniu muszę pamiętać, będę telefon.
Nie, nie, nie.
Jest, jest nogi moc.
O, super, ale fajnie w głowę. Takie dziwne uczucie. Wow, pierwszy raz to zrobiłam. Super. Wow, jestem prawdziwym morsem. Jeśli kogoś ochlapię, to przepraszam. Mm.
No, tyle, siedem minut już.
O, dłonie są niemożliwością. Mm.
No w ręce. Od, od szyi jak się człowiek za, zanurzy i, i łokcie, to,
Nie ma takiego wiatru.
to jest, to jest grubo.
Mm.
Dobra, idziemy, żeby nie przewiało ci uszy.
Co?
Idziemy.
Mm, załóż. Dobra.
siedem i pół minuty starczy.
Ja nie umiem się zanurzać.
<laughs> Czubka głowy do tej pory nie założę.
Nie.
Tak.
Powiedz komuś, żeby mi przyniósł ręcznik.
Przyniesie ręczniki! siedem czterdzieści pięć.
No pani mało widzę ciągle.
Proszę?
Pani ciągle mało. <laughs>
To tak wciąga, nie?
No.
Ja nie umiem głowy za dużo, bo ja nie umiem dobrze pływać.
<laughs> No już się do ośmiu zbliżam.
Mm, super. Tak jak ta pani, tak jak ta pani też dobrze, ja na początku to wychodziłam, biegałam, biegałam, biegałam i jeszcze raz chodziłam, nie?
I pomału mi starczy.
To też jest fajne, ale jak dzisiaj taki wiatr, no to niekoniecznie biegać.
No dobra, mi już zaczyna trochę drapać. Osiem jest. Jeszcze chwilkę i wypadam. Uff.
Weź moje! Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję. O, ja już też dość. Dziękuję, do widzenia.
Dzięki, do widzenia.
O, dzisiaj chłodno. Uuu. Ciapek, ciapek. <laughs> Uuu. Nie, to dzi- dzisiaj będzie tyle fać równo. <laughs>
Schowam sobie, ja już zakończę.
Dobra, jak to Mania?
Dobrze, wszystko okej, mnie nie telepie. <laughs>
<laughs> Mnie to lepiej. Hej.